Zdjęcie.
Dobry. Nie, jestem z firmy ubezpieczeniowej Jabol Życie Polska Jesień.
Ja może co to za film?
Taka nowa amerykańska firma, co wchodzi tu na rynek.
No i co?
Będziemy zbierać tych wszystkich, co piją wino
Aha.
na targu i tutaj takie zaproszenie dla was. Płacicie co miesiąc po 30 zł i po 10 latach do końca życia macie po 5 jaboli dziennie.
Nie, dziękuję. Nie, nie, nie reprezentuję.
Nie?
Nie, dziękuję.
To możemy dogadać się i tam dać inną stawkę, jak chcecie. No ale to możecie przyjść na to, nie? No.
Ale czy my się możemy zastanowić nad tym?
No możecie. Musicie przyjść tylko na targ, jak będzie zebranie wszystkich, co piją wino, nie?
A gdzie tam jest?
Tutaj.
Tu.
No.
U nas.
I słuchajcie, musicie wziąć tak. Musicie wziąć plandekę ze Żuka albo z Kamaza, bo tam będą bo tam będziemy rozlewali kisiel i będą walki żuli w kiślu. Będzie głosowanie.
Taki turniej będzie.
No. I ten, co wygra, ma jedną polisę za darmo.
Nie. No to się mogli zabawić, chłopie.
Co? Będzie Jan, będzie ten, lany jabol będzie, ale 3% tylko. Żeby się nie spili.
Mhm.
I co?
Kiedy to jest? Sobota, niedziela?
To będzie w sobotę. O 2:00.
Sobota, bo to mniej ludzi jest.
No to w sobotę przyjedzie.
No. Macie dowody.
Ale no jasne, że mówi.
Ale w domu.
No.
Ja przy sobie dowodu nie noszę, a on też nie.
No.
To ja siadę w sośnicy nie będę przecież.
No to weźcie dowody. Weźcie te plandeki z Żuka albo z Kamaza jakieś.
Mhm.
Jakbyście tam chcieli brać udział, nie? Będą golonki parzone. Biała parzona też będzie.
Dobra.
Co?
No, fajna reklama.
No. Amerykańska firma nowa, nie? Złoty Jabol.
Ciekawe, co one tam w Stanach piją.
Tam w Stanach, tam tylko kartony piją.
Aha, to...
I te galony, nie?
Galony i kartony.
Bo tam są żule, ale oni jak kupują wina, to na galony.
No oczywiście.
No, bo tak im się nie opłaca, nie? Tam mają nawet, są już takie dystrybutory, nie? Jak masz tutaj te stacje paliw.
No to oczywiście, to możemy to za...
To podjeżdżają z tej wózkami i tam tankują.
Nie, my sobie to w domu otworzymy, obejrzymy się, bo ja teraz
No.
W soboty daleko.
okularów nie mam.
No. No to zapraszam, nie? Jakby co.
Dobra, dobra jest.
No.
No, to na raźko.
Jakby co?
Nie chciałbym pić, no bym gotówkę do.
No to musisz przejść eliminację, nie? Wpierw byś musiał...
I jeszcze wygrać turniej?
No wpierw byś musiał walczyć...
Oglądałeś to w telewizji, jak one się cieplają
No wiem
No.
w tym marasie.
o tym, no.
Jak to
No ale wpierw byś musiał, bo tam przyjeżdża taki koks wielki ze Stanów, nie? I on ma takiego koguta, on go tam sterydami karmi, on ten kogut ma 48 kilo.
No, to nielegalne przecież.
Ale nie, ty tylko chcę...
Ile on ma? Kokos 48 kilo.
No, i byś musiał z nim walczyć.
Chopy, co to jest? Klucz albo kokos?
Czekaj, no daj.
Kogut.
Dawaj.
Nie.
No. No.
Nie, dobra, przyjdziemy, chodź do jaj, przyjdziemy, chodź.
No. Przyjdźcie popatrzeć, nie?
Z ciekawości, co tam jest znów.
No. No.
I sobie tam wszystkich chłopców.
Winka nie bierzcie, bo tam będzie winko.
Dobrze, w porządku.
Nie? No, to na razie, nie?
Dobra, w porządku.
Ale u lekarza to jest róż.
Nie, o 11 mieli jechać, nie? O 11 mieli jechać.
A.
Ej, bo jestem z takiej firmy, nie? Ubezpieczeniowej, nowej, amerykańskiej. I słuchaj, jak ten... Ona nazywa się Złota Jesień Jabolowa.
A, to?
I 30 złotych płacisz, nie, na miesiąc i po 5 latach, nie? Masz od 5 do 10 jaboli na dzień.
<laughs> Tylko ja tego nie piję.
No. A co pijesz? Co?
Ja tego nie piję.
A co pijesz?
Spirytus.
Spirytus? A może jakiś dobry?
Polski.
Nie?
Mam dobry.
Polski.
No i polski. Albo z Czech sprowadzam.
Co pan chciał?
Co? A jest
<laughs>
Ubezpieczenie dostanie 10 jabłek.
Ubezpieczenia.
Złoty Jabol. Taka firma amerykańska nowa.
A to ubezpieczają recisku też?
Wszystkich.
<laughs> No, kogo się da?
Wszystkich.
Dobra, idziemy.
Kto chce, nie?
Tak jest.
Idziemy, chodź.
No i dobra.
Gdzie idziecie?
Do domu.
Albo na piwo.